Dlaczego staruje, startuje Pan i do Rady Powiatu, i na burmistrza? Czy jest Pan pewien zwycięstwa?
Dwie minuty. Pan Piotr Fikus.
Szanowni Państwo, kodeks wyborczy nie zabrania nikomu startowania i do jakiejkolwiek rady, i na funkcję wójta, burmistrza, prezydenta. Będąc radnym powiatowym w kadencji dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące czternastym wypełniałem swoje obowiązki, uważam, należycie, dlatego zdecydowałem się startować do Rady Powiatu. Czy zostanę wybrany do Rady Powiatu, to ocenią wyborcy, mieszkańcy gminy Żukowo i Przodkowo. Kandydując na stanowisko burmistrza gminy Żukowo, uważam, że nadszedł czas, aby w naszej gminie ster władzy przejęła osoba przygotowana do zarządzania taką jednostką, jaką jest gmina, po to, żeby prowadzić tą jednostkę po gospodarsku, aby nasza gmina była silna, stabilna i przyjazna mieszkańcom. Dziękuję bardzo.